Dzień dobry. Kolejny odcinek z cyklu Niecodzienne materiały stosowane w gemologii. Tym razem skamieniałe koralowce. I już pokazuję. Tutaj mam okaz gemologiczny, a tutaj dwa wyroby. Wyrobów mam więcej, ale pokazuję takie większe, bo one są bardziej medialne. I teraz tak, no zasadniczo najważniejsze w, w biżuterii są koralowce współcześnie pozyskiwane. Te kopalne raczej używane są jako, jako takie ciekawostki dla pasjonatów. Jeżeli chodzi o systematykę koralowców, to trzeba pamiętać o tym, że są heksakoralia i oktokoralia. Heksakoralia są nazywane koralowcami, a oktokoralia, do nich należą korale szlachetne, między innymi Corallium rubrum. Łatwo je rozpoznać i na takich skamieniałych szkieletach, które tak właściwie w większości tam kalcyt został zastąpiony przez kwarc, dlatego to jest materiał dość dobry do stosowania w zdobnictwie, bo nie, nie ulega tak szybko zniszczeniu jak koral szlachetny. Ale na, na tych przekrojach, na tych kaboszonach, które się z tego wykonuje, można czasami policzyć sobie ilość komór wewnątrz ciała, czyli czy ich jest sześć, czy ich jest osiem. I na tej podstawie zorientować się, czy to jest koral szlachetny, czy to jest tylko koralowiec. Zasadniczo materiał bardzo tani, stosowany w biżuterii modowej. Jedną taką, taką cechą tego materiału z, z, skrzemieniałego jest to, że zachował swoją barwę czerwoną. No i dlatego jest dosyć atrakcyjny. Jeżeli chodzi o koralowce, czy w ogóle o Corallium rubrum, to jedna taka ciekawostka, skąd według starożytnych wziął się koral. Herkules, który zabił Gorgonę, to czy tam czy Meduzę, czy Gorgonę, ona miała węże zamiast włosów i spojrzeniem powodowała, że każdy, kto na nią spojrzał, zamieniał się w kamień. On obciął jej głowę i tą głowę wrzucił do morza. I no, ona się dalej rozwijała jako, jako właśnie koralowiec.
Dlatego nazwa, nazwa koralowców to gorgonka. Potem w średniowieczu utożsamiano koralowce z krwią, bo z, znaczy dokładnie Corallium rubrum utożsamiano z krwią i z naczyniami krwionośnymi, bo mniej więcej podobnie ten układ gałązek korala podobnie wyglądał jak, jak układ żył gdzieś tam w, w ciele. W mitologii chrześcijańskiej krew jest magiczna, ma, ma właściwości magiczne, w związku z tym korale również wiązano w jakiś sposób z, z tą magią i często koral był wykorzystywany w, do zdobienia różnego rodzaju, czy do tworzenia różnego rodzaju um, religijnych obiektów. No, w dzisiejszych czasach koral właściwie traci na znaczeniu. Dzieje się tak z, z powodu tego, że ludzie są przekonani, że należy środowisko chronić. Niektóre gatunki korala zostały wpisane do drugiego i trzeciego apendiksu CITES. Oznacza to, że niektóry, nie, nie, handel niektórymi należy śledzić, a innymi z nich należy, na, nale, znaczy naukowcy powinni zwracać na nie baczną uwagę, na, na to, jak te populacje tych zwierząt się rozszerzają swoje, swoje siedliska, czy, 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 czy giną, po to, żeby ewentualnie móc w przyszłości obejmować je większą ochroną. Co ciekawe, ponieważ producenci Coralo, Corallum rubrum w, w Europie, czy nad basenie Morza Śródziemnego, sami nałożyli na, na siebie bardzo poważne ograniczenia i sami ściśle przestrzegają ty, tych ograniczeń, na samo Corallium rubrum nie ma nałożonych żadnych ograniczeń, jeżeli państwo, państwo nie nakłada żadnych, czy inaczej państwa nie nakładają żadnych specjalnych ograniczeń ani na handel, ani na pozyskiwanie tego surowca. To wszystko załatwia branża sama i, i dzięki temu no, nie, nie ma tutaj żadnych, żadnych dodatkowych regulacji. Oczywiście te ograniczenia dotyczą producentów europejskich. Producenci, którzy pozyskują koral u wybrzeży Afryki, no oni tak o to nie dbają, więc może to w przyszłości też rodzić jakieś problemy, jeżeli chodzi o ochronę tego gatunku i być może też w przyszłości właśnie takie nieodpowiedzialne zachowania i eksploatacja rabunkowa łowisk szkieletów tych korali będzie, będzie skutkować w przyszłości też jakimiś tam ruchami związanymi z, z ograniczeniem możliwości pozyskiwania ich szkieletów do celów jubilerskich.